Cześć, jestem doktor Anna Kowalska, ginekolog i specjalistka zdrowia intymnego kobiet. Dzisiaj muszę ostrzec Cię przed produktami, które mogą poważnie zaszkodzić Twojemu zdrowiu intymnemu. Produktami, które prawdopodobnie masz w swojej łazience i możesz uważać za bezpieczne. W moim gabinecie codziennie widzę kobiety z poważnymi powikłaniami po użyciu produktów, które wydawały im się higieniczne czy bezpieczne. Poparzone błony śluzowe, chroniczne infekcje, zaburzenia flory bakteryjnej, które trwają miesiącami. Czy wiesz, że to popularne mydło antybakteryjne, które reklamują jako delikatne, może być jedną z najgorszych rzeczy, jakie możesz zrobić swojej pochwie? A może słyszałaś, że ocet jabłkowy oczyszcza naturalnie? To może być przepis na katastrofę. Dzisiaj pokażę Ci listę produktów, których nigdy nie powinnaś używać do mycia pochwy. Wyjaśnię, dlaczego są tak szkodliwe i opowiem o rzeczywistych przypadkach pacjentek, które ich używały. Niektóre z tych historii mogą Cię zaskoczyć, ale nie martw się, nie zostawię Cię bez rozwiązań. Pokażę Ci też, czego można bezpiecznie używać i jak właściwie dbać o higienę intymną bez szkodzenia sobie. Zanim zaczniemy, zapisz się na kanał i zostaw w komentarzach, czy kiedykolwiek używałaś produktów, które dzisiaj omówimy. Nie musisz się wstydzić. Większość kobiet nie wie o tych zagrożeniach, bo nikt im nie powiedział. Zacznijmy od listy produktów, które absolutnie nie powinny mieć kontaktu z Twoją pochwą. Niektóre z nich mogą Cię zaskoczyć, bo są powszechnie uważane za naturalne lub bezpieczne. Produkt jeden. Mydła antybakteryjne. Największy wróg pochwy. To największy błąd, jaki widzę w moim gabinecie. Mydła antybakteryjne mają P H około dziewięć do jedenastu, podczas gdy zdrowa pochwa ma P H trzy pół pół cztery pół. To różnica jak między sodą oczyszczoną a kwasem cytrynowym. Pamiętam dwudziestopięcioletnią Agnieszkę, która przez rok używała popularnego mydła antybakteryjnego do higieny intymnej. Przyszła do mnie z nawracającymi infekcjami bakteryjnymi co trzy cztery tygodnie. Chcę być czysta, mówiła. Mydło antybakteryjne zniszczyło jej naturalną florę. Zabijało zarówno złe, jak i dobre bakterie. Dlaczego są tak szkodliwe? Drastycznie zmieniają P H pochwy, niszczą ochronne pałeczki Lactobacillus, wysuszają błonę śluzową. Mogą powodować reakcje alergiczne. Zwiększają ryzyko infekcji bakteryjnych i grzybiczych. Produkt D dwa. Żele pod prysznic i szampony. To tylko żel. Używam go na całe ciało. Słyszę często. Żele pod prysznic zawierają agresywne detergenty, siarczany sodu, które są świetne do zmywania tłuszczu z naczyń, ale niszczące dla delikatnej błony śluzowej pochwy. Moja trzydziestojednoletnia pacjentka Ewa używała żelu pod prysznic również do mycia intymnego przez trzy lata. Rezultat? Chroniczne podrażnienia, częste kandydozy i ból podczas stosunków przez uszkodzenie błony śluzowej.
Produkt Dryga trzy. Ocet jabłkowy. Naturalny nie znaczy bezpieczny. To jeden z najniebezpieczniejszych mitów internetowych. Ocet jabłkowy ma właściwości antybakteryjne, czytam w komentarzach. Tak, ma, ale jest tak agresywny, że może dosłownie poparzyć błonę śluzową pochwy. Najgorszy przypadek, jaki widziałam. dwudziestoośmioletnia Marta robiła płukanki z octu jabłkowego przez tydzień, bo przeczytała w internecie, że przywraca naturalny pH. Trafiła na ostry dyżur z oparzeniami chemicznymi pochwy. Potrzebowała miesięcy leczenia. Dlaczego ocet jest niebezpieczny? Kwas octowy ma pH około dwa i pół, to zakwaśne nawet dla pochwy. Może powodować oparzenia chemiczne. Niszczy naturalną florę bakteryjną. Może prowadzić do izwrzodzeń. Produkt cztery. Soda oczyszczająca. Chemiczna bomba. Soda wszystko czyści naturalnie. To kolejny niebezpieczny mit. Soda oczyszczająca ma pH około dziewięć. Jest silnie zasadowa i może poważnie uszkodzić pochwę. Produkt Brygla pięć. Mydła perfumowane i intymne. Paradoksalnie, wiele mydełek reklamowanych jako dla higieny intymnej zawiera składniki szkodliwe dla pochwy. Parabeny mogą zaburzać równowagę hormonalną, sztuczne zapachy, częste alergeny powodujące podrażnienia barwniki mogą wywoływać reakcje uczuleniowe S L S, siarczany sodu, agresywne detergenty. Moja trzydziestopięcioletnia pacjentka Beata przez dwa lata używała drogiego żelu do higieny intymnej z kwasem mlekowym. Miała chroniczne podrażnienia. Okazało się, że żel zawierał piętnaście różnych sztucznych zapachów i konserwantów. Produkt Deregle sześć. Środki dezynfekujące. Podczas pandemii widziałam wzrost liczby kobiet używających żeli antyseptycznych do higieny intymnej. To jest ekstremalnie niebezpieczne. Alkohol, chlorheksydyna czy inne środki dezynfekujące mogą powodować sewere oparzenia chemiczne, całkowicie zniszczyć florę bakteryjną, prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych. Produkt Rada siedem. Olejki eteryczne. Pozorna naturalność. Olejek z drzewa herbacianego ma właściwości antygrzybicze. Słyszę często. Problem w tym, że olejki eteryczne w stężeniu potrzebnym do działania antybakteryjnego są toksyczne dla błony śluzowej. Szczególnie niebezpieczne. Olejek z drzewa herbacianego może powodować oparzenia. Olejek lawendowy może zaburzać hormony. Olejek z oregano, bardzo agresywny. Produkt Dreczka osiem. Preparaty z wodorotlenkiem sodu. Niektóre naturalne mydła zawierają wodorotlenek sodu. Łuk. To jedna z najbardziej żrących substancji, jakie możesz zastosować na błonę śluzową. Dlaczego te produkty są tak popularne? Marketing i dezinformacja. Firmy wykorzystują obawy kobiet o higienę antybakteryjny, brzmi bezpiecznie. Naturalny jest źle rozumiany jako bezpieczny. Brak edukacji o naturalnych mechanizmach pochwy. Presja społeczna. Mit, że pochwa musi być idealnie czysta. Wstyd związany z naturalnymi zapachami reklamy, sugerujące, że naturalne procesy są brudne.
Przypadek z mojej praktyki? Nigdy tego nie rób. Dwudziestodwuletnia studentka przyszła do mnie w stanie ciężkim. Przez miesiąc robiła detoks pochwy według przepisu z TikToka. Codziennie płukała pochwę mieszanką octu jabłkowego, sody oczyszczającej i olejku z drzewa herbacianego. Rezultat? Oparzenia chemiczne drugiego stopnia, kompletne zniszczenie flory bakteryjnej. Nadkażenie bakteryjne, trzy miesiące intensywnego leczenia. Sygnały ostrzegawcze po użyciu niewłaściwych produktów. Natychmiastowe pieczenie, ból podczas aplikacji. Zaczerwienienie, obrzęk, nietypowy zapach. W ciągu godzin, dni, intensywny świąd. Nieprawidłowa wydzielina, ból podczas oddawania moczu, krwawienie poza miesiączką. Jeśli doświadczasz któregokolwiek z tych objawów po użyciu nowego produktu, natychmiast przestań go używać i skonsultuj się z lekarzem. W następnym rozdziale wyjaśnię Ci dokładnie, dlaczego te produkty są tak destrukcyjne dla naturalnych mechanizmów obronnych pochwy i pokażę rzeczywiste skutki ich długotrwałego stosowania. Teraz zagłębmy się w naukę. Dlaczego produkty, które wydają się logiczne, mogą tak drastycznie zaszkodzić Twojej pochwie? Zrozumienie mechanizmów pomoże Ci podejmować świadome decyzje. Pochwa jako ekosystem. Delikatna równowaga. Zdrowa pochwa to skomplikowany ekosystem zawierający około pięćdziesięciu różnych gatunków bakterii, naturalne mechanizmy samooczyszczania, precyzyjnie regulowane P H, własny system immunologiczny. To nie jest sterylne środowisko. To żywy, dynamiczny organ, który najlepiej funkcjonuje w naturalnej równowadze. Co dzieje się, gdy używasz agresywnych produktów? Faza jeden. Natychmiastowe uszkodzenie zero dwadzieścia cztery godziny. Gdy aplikujesz mydło antybakteryjne o P H dziesięć na pochwę o P H cztery, błona śluzowa zostaje spalona chemicznie. Dobre bakterie, Lactobacillus, giną masowo. Naturalna bariera ochronna zostaje zniszczona. Pojawia się pieczenie, ból, zaczerwienienie. Pamiętam pacjentkę, która opisywała to jako jakby ktoś wylał kwas na najbardziej wrażliwe miejsce. To dokładnie to, co się dzieje na poziomie komórkowym. Faza dwa. Inwazja patogenów, jeden siedem dni. Bez ochronnych Lactobacillus, P H pochwy wzrasta do sześciu siedmiu patogeny. E. Coli, Candida, Gardnerella szybko się namnażają. Rozpoczyna się infekcja bakteryjna lub grzybicza. Pojawia się nieprawidłowa wydzielina, świąd faza trzy, przewlekłe powikłania, tygodnie, miesiące. Jeśli kontynuujesz używanie szkodliwych produktów, flora nigdy nie powraca do normy, rozwija się przewlekły stan zapalny, błona śluzowa staje się cieńsza i bardziej wrażliwa. Nawracające infekcje stają się normą. Dlaczego? Naturalne mechanizmy obronne są tak ważne? Pałeczki Lactobacillus, twoje osobiste wojsko.
Te bakterie to twoja pierwsza linia obrony. Produkują kwas mlekowy, utrzymuje kwaśne pH zabijające patogeny bakteriocyny, naturalnie antybiotyki przeciwko szkodliwym bakteriom, nadtlenek wodoru, ma właściwości antyseptyczne, biosurfaktanty, zapobiegają przyleganiu patogenów do ściany pochwy. Gdy zniszczysz te bakterie mydłem antybakteryjnym, pozbywasz się naturalnej ochrony wypracowanej przez miliony lat ewolucji. Konkretne mechanizmy uszkodzeń. Mydła alkaliczne P H osiem jedenaście. Denaturują białka błony śluzowej, rozpuszczają lipidy ochronne. Powodują obrzęk komórek nabłonka, otwierają bramy dla bakterii patogennych. Moja dwudziestodziewięcioletnia pacjentka Karolina używała mydła antybakteryjnego przez sześć miesięcy. Podczas badania mikroskopowego widziałam komórki nabłonka pochwy dosłownie rozpadające się. To efekt chronicznego uszkodzenia alkalicznego. Detergenty. S L S, S L S. Usuwają naturalną warstwę lipidową. Powodują mikropęknięcia w nabłonku. Zwiększają przepuszczalność dla alergenów. Mogą prowadzić do reakcji autoimmunologicznych alkohole i środki dezynfekujące. Koagulują białka komórkowe. Dosłownie gotują tkanki. Powodują natychmiastową śmierć wszystkich mikroorganizmów. Mogą prowadzić do martwicy tkanek. Uszkadzają zakończenia nerwowe, ból, utrata czucia. Przypadek kliniczny, długoterminowe skutki. trzydziestoośmioletnia Małgorzata przyszła z siedemdziesięciopięcioletnią historią problemów intymnych. Zaczęło się od używania delikatnego mydła antybakteryjnego, potem probiotykami, antybiotykami, przeciwgrzybiczymi, nic nie pomagało. Jej historia. Rok półtora używała mydła antybakteryjnego codziennie. Ostatnie trzy i pół roku. Ciągłe infekcje naprzemiennie. Bakterioza, kandydoza. Ponad dwadzieścia kursów różnych leków. Ból podczas stosunków, depresja związana z problemami intymnymi. Co pokazało badanie? P H pochwy stale podwyższone. sześć i pół, siedem. Brak lactobacillus w wymaz, przewlekły stan zapalny, ścieńczenie nabłonka pochwy, zaburzenia innerwacji, zmniejszona wrażliwość. Leczenie. Zajęło nam osiem miesięcy przywrócenia naturalnej flory i funkcji pochwy. Dlaczego naturalne nie zawsze znaczy bezpieczne? Ocet jabłkowy. Analiza chemiczna. P H dwa, cztery, trzy, cztery. Zakwaśne nawet dla pochwy. Zawiera kwas octowy w stężeniu cztery przecinek osiem procent. W takim stężeniu powoduje denaturację białek. Może prowadzić do owrzodzeń i blizn, olejki eteryczne. Ukryta toksyczność. Stężone związki aktywne, nawet trzysta krat więcej niż w roślinach, mogą powodować reakcje fototoksyczne.
Niektóre, eugenol, cineol, są cytotoksyczne. Brak standardów bezpieczeństwa dla aplikacji intymnych hormony i długoterminowe skutki. Niektóre składniki higienicznych produktów mogą wpływać na układ hormonalny. Parabeny imitują estrogeny w organizmie. Mogą zaburzać naturalny cykl miesiączkowy. Podejrzane o wpływ na płodność. Kumulują się w tkankach ftalany. Wpływają na rozwój układu rozrodczego. Mogą zaburzać owulację. Wiązane z endometriozą. Przenikają przez skórę i gromadzą się w organizmie psychologiczne. Aspekty problemów intymnych. Przewlekłe problemy intymne wywołane niewłaściwymi produktami mogą prowadzić do obniżonej samooceny. Czuję się brudna. Problemów w związkach. Unikanie bliskości depresji. Chroniczny ból i dyskomfort zaburzeń lękowych. Strach przed kolejnymi infekcjami. Moja pacjentka Anna. Myślałam, że to ja jestem brudna z natury. Przez dwa lata unikałam bliskości z mężem. Nie wiedziałam, że to przez mydło, które reklamowali jako bezpieczne. Ekonomiczny aspekt problemu. Używanie niewłaściwych produktów to także koszty. Wizyty lekarskie. Drogie leki, badania diagnostyczne. Probiotyki i suplementy, utracone dni pracy. Jedna z moich pacjentek policzała, że w ciągu trzech lat wydała ponad trzy tysiące złotych na leczenie problemów wywołanych piętnastozłotowym mydłem antybakteryjnym. W następnym rozdziale pokażę Ci dokładnie, czego możesz bezpiecznie używać do higieny intymnej i jak odbudować zdrowie pochwy po uszkodzeniach spowodowanych niewłaściwymi produktami. Teraz przejdźmy do rozwiązań. Co można bezpiecznie używać do higieny intymnej i jak odbudować zdrowie pochwy po uszkodzeniach spowodowanych niewłaściwymi produktami. Złota lista bezpiecznych produktów. Czyjka czysta, letnia woda, najlepszy wybór. To brzmi zbyt prosto, żeby było prawdziwe, ale czy słaba woda o temperaturze ciała to najlepszy sposób mycia pochwy? Pochwa nie potrzebuje mydła. Ma własne mechanizmy samooczyszczania. Pamiętam czterdziestodwuletnią Barbarę, która po latach problemów z infekcjami przeszła na mycie wyłącznie wodą. Przez pierwszy miesiąc czułam się, jakbym nie była dość czysta, mówiła. Ale po trzech miesiącach miałam najlepsze wyniki badań w życiu. Droga dwa. Delikatne mydła O P H pięć i pół, sześć i pół bądź. Jeśli czujesz potrzebę użycia mydła, na przykład po intensywnym dniu, wybierz mydła glicerynowe bez dodatków, mydła z naturalnych tłuszczów roślinnych, produkty oznaczone jako P H Balanced, mydła dla niemowląt często mają odpowiednie P H. Uwaga! Używaj tylko na zewnętrznych częściach. Srom, krocze. Nigdy nie wprowadzaj mydła do wnętrza pochwy. Trzeci, naturalne oleje do pielęgnacji zewnętrznej. Dla pielęgnacji skóry sromu, nie do wnętrza pochwy. Olej kokosowy ma lekkie właściwości antybakteryjne. Olej ze słodkich migdałów, bardzo delikatny, hipoalergiczny. Wazelina medyczna tworzy barierę ochronną.
Moja trzydziestopięcioletnia pacjentka Ewa miała przewlekłe podrażnienia skóry sromu. Kilka kropli oleju kokosowego wieczorem rozwiązało problem w ciągu dwóch tygodni. Czego unikać nawet w bezpiecznych produktach? Nawet produkty reklamowane jako delikatne mogą zawierać szkodliwe składniki. Sodium lauryl sulfate, S L S, agresywny detergent parabeny, metyl, propyl, butyl paraben, fragrances, parfum, mieszanki chemicznych zapachów barwniki, C I plus numer, chlorheksydyna, środek dezynfekujący. Jak odbudować zdrowie pochwy po uszkodzeniach? Faza jeden. Natychmiastowe wsparcie. Pierwsze dwa tygodnie. Jeśli używałaś szkodliwych produktów i masz objawy, natychmiast. Przestań używać wszystkich produktów chemicznych. Myj się tylko wodą przez pierwszych czternaście dni. Unikaj wkładek higienicznych. Ograniczają przepływ powietrza. Noś bawełnianą bieliznę lub lepiej, śpij bez bielizny. Skonsultuj się z ginekologiem, jeśli objawy są intensywne. Faza dwa. Odbudowa flory. dwa do ośmiu tygodni. Probiotyki dopochwowe. Skuteczne probiotyki zawierające Lactobacillus crispatus, Lactobacillus jensenii, Lactobacillus gasseri. Co najmniej dziesięć R dziewięć C F U na kapsułkę. Sposób stosowania. Jedna kapsuła. Essence. Dopochwowo na noc. Przez siedem do czternastu dni. W trakcie i tuż po menstruacji przerwa. Probiotyki doustne. Lactobacillus rhamnosus G R jeden, Lactobacillus reuteri R C czternaście. Przez jeden do trzech miesiące. Faza trzy. Długoterminowa profilaktyka. Dieta wspierająca zdrową florę. Jedz jogurty naturalne, kefir, kiszonki, czosnek, cebulę. Ogranicz cukier, produkty wysoko przetworzone, alkohol. Pij co najmniej dwa litry wody dziennie. Unikaj nadmiaru antybiotyków bez konieczności. Styl życia, zarządzaj stresem. Wpływa na odporność lokalną. Wysypiaj się. siedem do ośmiu godzin snu to podstawa, ćwicz regularnie. Poprawia krążenie w okolicy miednicy, unikaj ciasnej odzieży, szczególnie spodni i bielizny, szczególne sytuacje. Po antybiotykoterapii. Rozpocznij probiotyki już podczas kuracji. Przedłuż stosowanie do czterech do sześciu tygodni. Monitoruj wydzielinę przez dwa miesiące w ciąży. Unikaj jakichkolwiek produktów chemicznych. Probiotyki tylko po konsultacji z lekarzem. Szczególnie dbaj o higienę rąk, częściej zmieniaj bieliznę. Po menopauzie rozważ estrogeny miejscowe. Po konsultacji. Używaj nawilżaczy intymnych. Regularna aktywność seksualna wspomaga krążenie. Przypadek odbudowy. Historia sukcesu. trzydziestopięcioletnia Martyna przyszła po roku używania agresywnych produktów detoksykujących. Miała nawracające kandydozy co dwa tygodnie, ból podczas stosunków, przewlekłe podrażnienia P H pochwy siedem dwa. Brak lactobacillus w wymazie, plan leczenia. Tygodnie jeden dwa. Tylko woda, bawełniana bielizna.
Tygodnie trzy cztery, probiotyki dopochwowe, czternaście dni. Miesiące dwa cztery, probiotyki doustne, modyfikacja diety. Miesiąc sześć, kontrola, powrót do normy, wyniki po sześciu miesiącach, P H pochwy cztery dwa, zdrowa flora z dominacją Lactobacillus, brak infekcji, powrót komfortu intymnego, mity o higienie intymnej, rozwiewanie, mit, trzeba myć się mydłem, żeby być czystą. Prawda. Pochwa się samoczyści. Nadmierne mycie szkodzi bardziej niż pomaga. Mit. Drogie produkty intymne są bezpieczniejsze. Prawda? Cena nie ma związku z bezpieczeństwem. Często drogie produkty zawierają więcej szkodliwych dodatków. Mit. Jeśli nie ma objawów, to produkt jest bezpieczny. Prawda? Uszkodzenia mogą być niezauważalne przez długi czas, a skutki ujawnią się później. Mit. Naturalne składniki zawsze są bezpieczne. Prawda? Wiele naturalnych substancji, jak ocet czy olejki eteryczne, może być szkodliwych. Kiedy szukać pomocy medycznej? Natychmiast. Ostry ból po użyciu produktu. Krwawienie niepowiązane z miesiączką, gorączka. Plus. Objawy intymne. Oparzenia, pęcherze na skórze, w ciągu tygodnia. Świąd utrzymujący się trzy dni. Zmiana zapachu wydzieliny. Ból podczas oddawania moczu, objawy mimo przestania używania produktu. Najważniejsze przesłanie. Pochwa nie jest brudna z natury. Nie potrzebuje agresywnego czyszczenia, dezynfekcji ani detoksu. To mądry organ, który najlepiej funkcjonuje, gdy mu nie przeszkadzamy. Twoja najlepsza inwestycja w zdrowie intymne to nie drogie produkty, ale zrozumienie naturalnych procesów i szacunek dla mądrości własnego ciała. Dzisiaj przeszliśmy przez listę produktów, które mogą poważnie zaszkodzić Twojemu zdrowiu intymnemu. Mam nadzieję, że te informacje otworzą Ci oczy na to, jak ważne jest świadome podejście do higieny intymnej. Zapamiętaj najważniejsze ostrzeżenia. Nigdy nie używaj mydła antybakteryjnego, żelów pod prysznic, octu jabłkowego, sody oczyszczającej ani środków dezynfekujących do mycia pochwy. Te produkty mogą zniszczyć naturalną florę bakteryjną i prowadzić do przewlekłych problemów zdrowotnych. Pochwa ma swoje naturalne mechanizmy samooczyszczania wypracowane przez miliony lat ewolucji. Najlepszą pomocą często jest po prostu nieprzeszkadzanie jej w pracy. Jeśli już używałaś szkodliwych produktów i masz objawy, nie panikuj. Zdrowie pochwy można odbudować przy pomocy odpowiedniej terapii, probiotyków i przede wszystkim zaprzestania używania szkodliwych substancji. Pamiętaj, marketing często wykorzystuje nasze obawy o higienę, żeby sprzedać nam produkty, których nie potrzebujemy, a które mogą nam zaszkodzić. Twoja pochwa nie jest brudna z natury, to zdrowy, samoregulujący się organ.
Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego ostrzeżenia. Jeśli ten materiał uchronił choć jedną kobietę przed problemami z niewłaściwymi produktami, to spełnił swoje zadanie. Zapisz się na kanał, podziel się tym filmem z innymi kobietami i zostaw komentarz, jeśli masz pytania. Razem możemy edukować i chronić nasze zdrowie intymne. Pamiętaj, najlepszą higieną intymną często jest najmniej inwazyjna. Do zobaczenia w następnym odcinku.